Witamy i kłaniamy się serdecznie ze słynnego Wembley. To już oczywiście nie ten sam stadion, co przed laty, ale równie piękny, zwłaszcza przy tak wspaniałej pogodzie. Nazywam się Dariusz Szpakowski, a obok mnie w pełnej gotowości już czeka Jacek Laskowski. Obejrzymy dzisiaj mecz towarzyski reprezentacji narodowych. To dobra okazja do przetestowania taktyki przed meczami o stawkę, więc możemy być dzisiaj świadkami nieszablonowych rozwiązań. Mecz, Jacku, zapowiada się bardzo obiecująco.
Obie drużyny potrafią grać w piłkę, więc sporo sobie obiecujemy po tym meczu.
A oto skład. Gianluigi Donnarumma w bramce. W obronie Giorgio Chiellini wystąpi z Leonardo Bonuccim. Jorginho oraz Marco Verratti wystąpią w linii pomocy. A w ataku zobaczymy jednego napastnika. A oto dzisiejszy skład reprezentacji Anglii. Wyjdą na boisko w ustawieniu cztery trzy trzy z szeroko rozstawionymi skrzydłowymi. Myślę, że dzisiaj murawa przy liniach bocznych, Jacek, będzie eksploatowana wyjątkowo intensywnie.
A niekoniecznie. Pamiętajmy, że nowocześni skrzydłowi lubią łamać akcję do środka, szukać uderzenia na długi słupek, może nawet zagrania na jeden kontakt ze środkiem, zamiast zawsze dośrodkowywać w gąszcz obrońców. Jest wiele opcji.
No, kto przejmie tę piłkę? Piłka odbita i będziemy mieli aut. <laughs> Nie, takimi strzałami nie zagrozi bramce.
A był w całkiem niezłej sytuacji. Mógł lepiej przymierzyć. Fatalnie sobie ułożył piłkę na nodze.
Raheem Sterling. Trippier z piłką.
To dobry moment na centrę. Niestety nie ma go. Nieprawdopodobne. Znowu piłka odbita od bramki wraca na boisko. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Wysoki pressing, ciężko się wychodzi. Immobile. Ciekawe, prostopadłe podanie. Ale świetna okazja! I mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Ależ piękne wejście w mecz. Oby tak dalej.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie. Wymierzone niemal wprost na nogę.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Mason Mount. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Harry Kane. Declan Rice. Sterling. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Insigne. Ładnie uderzył, ale niecelnie.
Techniki mu odmówić nie można, ale celownik trzeba przesunąć minimalnie w bok.
Stones. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Jorginho. Przy piłce Verratti. Insigne. Musi to trafić. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków. Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
No i mamy dwa do zera, ale jak to mówią, piłka wciąż w grze.
Immobile.
Dobrze, wygrał to starcie.
Ładny przerzut teraz. Spójrzmy, Anglicy w natarciu. Walker.
Niestety piłka poszybowała daleko od bramki.
Marco Verratti. Dokładne, prostopadłe podanie.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Uderza!
Aj, minimalnie za mocno i wznowi bramkarz.
Dobrze, technicznie uderzył. Gdyby to tylko zmieścił pod poprzeczką, byłaby ładna bramka.
No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu.
Idzie do przodu. Immobile. To był ważny odbiór.
Przenieśli grę z własnego pola karnego.
Marco Verratti. Piłkę ma teraz Jorginho.
Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Ofiarnie teraz interweniował, zablokował ten strzał.
No i strata. Grali wysokim pressingiem, no i przejęli piłkę w środkowej części boiska. Ciro Immobile. Immobile ponownie przy piłce. I gol, proszę państwa!
Opłaciło się pracować w odbiorze już na połowie przeciwnika. Drużyna nie wycofała się, odzyskała piłkę, zanim obrona zdążyła się zorganizować i wykorzystała sytuację. No, naprawdę teraz zaatakowali rywali z animuszem. W tej powtórce widać, ile znaczy umiejętnie założony pressing. Oczywiście strzelcowi gola także należą się brawa, ale nie byłoby tej bramki bez pracy całego zespołu.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans.
Stones. Declan Rice. Piękne podanie górą.
Próbują ataku bokiem boiska.
I strata piłki.
Berardi. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. A jednak górą bramkarz.
Pewna obrona w piekielnie trudnej sytuacji. Ręce same składają się do oklasków.
Dośrodkowuje z rzutu rożnego. Jak do tej pory ten towarzyski mecz wygląda bardzo jednostronnie.
No tak to jest, jak się gra w kadrze.
I piłka w grze. Po przerwie rozpoczęli Anglicy. Phil Foden.
Stracili piłkę.
Insigne.
Stracili, ale odzyskali piłkę.
Phil Foden. Atak Anglików. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Jorginho. Przy piłce Verratti.
Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala.
Jorginho. Immobile. Nieprawdopodobna interwencja. Jak on zdołał to obronić? Wyciągnął się jak struna przy tym strzale. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Koniec ataku. Bramkarz wznowi za chwilę grę od bramki. Trippier. Piłkę ma teraz Sterling. Kane. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Szykuje się zmiana. W pole karne będzie ciężko.
Trippier. Declan Rice.
Za moment wznowią wrzutem z autu.
Trener postanowił, że jest to dobry moment na zmianę. Marco Verratti. Przy piłce Verratti. Jorginho.
Znowu celne podanie tego zawodnika.
Świetnie dzisiaj rozprowadza piłkę. Doskonała skuteczność podań. Bramkarz bez trudu radzi sobie z tym strzałem. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Ciro Immobile. Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Mason Mount. Spójrzmy, Anglicy w natarciu. Kane.
Świetne podanie, czy to...
Potężne uderzenie, było blisko.
Potężne, ale niestety niecelne. Gdyby to wpadło, byłaby ładna bramka.
Marco Verratti. Przy piłce Immobile. Berardi. Immobile.
No uwaga, strzał, ale zablokowany.
Sterling.
A już miałem nadzieję na bramkę, tymczasem rozpocznie bramkarz.
Chiellini. Marco Verratti. Będziemy mieli zmianę.
Powoli zbliża się koniec meczu, no i chyba znamy zwycięzcę.
To nie mogło wpaść. Piłka poszybowała wysoko nad poprzeczką. Do końca meczu pozostało osiem minut. Mings. Harry Kane schodzi głębiej po piłkę. Musi wziąć sprawy w swoje ręce. Precyzyjnie zagrana piłka, obrona przelobowana i zaskoczona. Za wcześnie ruszył do podania. Spalony.
Immobile. No, złe krycie i będzie szansa. Immobile przed szansą. Gol Ciro Immobile! Wspaniale, naprawdę kapitalnie to zrobił.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Kane. Marcus Rashford. Harry Kane przy piłce. Marcus Rashford. Sterling.
Odebrał piłkę rywalom.
Tu już się nic nie zmieni.